Zapewne wysoki standard wykończenia mieszkania to 3/4 sukcesu, ale zapewne chcemy też mieszkać w okolicy, czy też w budynku, który swoją klasą dorównuje temu mieszkaniu. Na pewno ważne jest to, aby czuć się komfortowo na osiedlu, w którym chcemy zamieszkać. Ten budynek zapewne spełni Waszym wymaganiom. Cichobieżne windy, piękne hole. Serdecznie, aby zobaczyć nieruchomość na żywo, zobaczyć, z jakich materiałów została wykończona, przyjrzeć się dobrze, w jakim budynku mieszkanie jest położone. Wszystko w najwyższej jakości. Zapraszam serdecznie na prezentację na żywo. Dziękuję i pozdrawiam.